Cześć kochanie, w zeszłym roku również nagrywałam Ci filmik z życzeniami urodzinowymi.
Wszystkiego najlepszego!
A w tym roku jestem trochę cieplej ubrana, bo dzięki Tobie jestem w Polsce. Wreszcie jestem szczęśliwa. Wreszcie jestem w moim ukochanym, pięknym kraju z przepiękną zimą w tle i moim ukochanym prosiakiem. Chciałyśmy Ci życzyć mnóstwo zdrowia, żebyś zawsze był szczęśliwy, uśmiechnięty, żył jak najdłużej, dłużej ode mnie, żebyś spełnił wszystkie swoje marzenia, e, zwłaszcza te motoryzacyjne. Em, I życzę Ci, żebyś zawsze był taki, jak jesteś, nigdy się nie zmieniał. A będę zawsze kochać Cię tak samo, a nawet codziennie coraz mocniej. Wszystkiego najlepszego, kochanie. E, udanej imprezy, baw się dobrze. Mam nadzieję, że cieszysz się, że wszyscy tutaj są z Tobą i będziemy mogli świętować wspólnie Twoje urodziny. Kocham Cię.